Nie, to kusia palec to robi, nie? Ale niech się smaży, kuźwa.
Tak, plus plus.
Ja trzy zrobiłem sam.
Ja bym chciał kiedyś te zadania skończyć.
No, to nie walczył, jest teraz online, może wbije.
No.
Jakiś Bambik, jedynka.
O!
Bambik jedynka może być sus. Bo on nie wykona...
No i cool.
Ja pitole, nie mogę.
Jedynka.
Tak, Hubercie, to prawda, co tam będziesz czytał.
<laughs>
Dlatego właśnie się załamałem.
Ja pierdolę.
Pa, pa, pa.
Koła podpowiadam ci, freeze, freeze, freeze. <laughs>
Frizunio.
Freezunio, freezunio. Czarny freeze. No na freeza głosuj.
Ja bym zakał...
Na freeza głosuj.
Jaki freeze? Gdzie jest
No freeze!
No freeze.
freeze?
No tor, tor. Ja pierdolę.
Nie. Koźma, Konwal.
Ale ten mnie nie zabił.
Chłopie, on mnie zabił na twoim widoku. I ty żeś nic nie zrobił.
He?
No? W biurze jak byłeś z tym bambikiem. To on mnie zabił w korytarzu. Dosłownie na twoim widoku. Jeszcze żeś tańczył chyba. Nie wiem, co tam robiłeś. Nie chcę nawet wnikać.
Czekaj, tam był Bambik, ten jedynka, co nie? Ten Bambol.
Tak, i trójka był w korytarzu wraz ze mną i mnie zabił.
A ja...
Na twoim
Wiesz co?
<laughs> Ty jesteś Konwal
widoku.
Ja wiesz co? Ja ciebie nie widziałem, serio.
upośledzony.
Ja się bardziej zajmowałem się z tym Bambikiem i wtedy chyba ktoś się zgłosił.
Po co się zajmowałeś bambikiem? Ty masz się skupić na tym. Na terenie, a nie. Chłop mnie zabił dosłownie na twoim widoku, kiedy ty coś tam robiłeś z tym bambikiem.
Czekaj, aż zapiszę sobie klip. O nie, nie zapiszę klipu, chyba. Nie wiem.
Ja zapiszę klip.
Bari papa bari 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 biri stenden lan den lan go ya bari papa bari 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 biri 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 stenden lan do dilan din man de yaru gira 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 guru guru yadu.